Siema, ja właśnie już kończę trening. Mogliście zauważyć, zrobiłem sobie takie właśnie oto rzeczy na bardziej kontrolę nad piłką. Też robiłem taki freestyle, jeśli chodzi o ball mastery, ale tak wyszedł słabo, ale cóż będę robić przez cały czas. Aż wyjdzie. Okej, no i kończymy trening. Myślę, że jeszcze jakiś trening w tym tygodniu się zrobi.
Co jeszcze mogę dodać? No już mi jest bardzo zimno, powiem, że jeszcze tak zimno mi nie było, więc na razie. Siemano, witam Was w kolejnym dniu i też chciałem przekazać Wam taką, można powiedzieć, moją historię życiową. Dzień, to znaczy się, jakby to ułożyć w zdanie, taką historię życiową, dzięki której się nauczyłem, no i też właśnie w tym wszystkim pomogła mi ta seria, więc, no więc, no może to być teraz takie trochę nudne, ale radziłbym Wam tego posłuchać, być może też Tobie się to przyda. No i to mogę od tego zacząć, że historia ta jest zainspirowana. Usłyszałem kiedyś o takim człowieku, może już o tym mówiłem, że jest taki, który biega maratony i każdego dnia z tym wszystkim walczy, chociaż tego nie lubi, w ogóle tego nie cierpi. No i on właśnie dzięki temu chce się przygotować do, do takich dni ciężkich, na przykład kiedy na przykład umrze jego matka. No to wiadomo, no, że to będzie dzień bardzo ciężki, ale on chce się do tego przygotować. Więc teraz chciałbym opowiedzieć Wam tę historię. To było to tak, że no, pamiętam, że jak zacząłem grać w klubie i to był okres taki, myślę, najbardziej w sierpniu, tak na początku. I było to tak, no, że w tym klubie to właśnie atmosfera, no to, no to, no to właśnie była taka nie za fajna. Też nawet była w klubie o tym rozmowa, no, no, że w, no, w takim sensie, no, że wszyscy się zebrali, no i właśnie próbowaliśmy rozwiązać ten cały problem. I, no i całe szczęście się udało, teraz jest zupełnie inaczej, ale było to tak, no, że, no, że no właśnie ciężko mi było, też mówiłem do was taki smutny, też, też nie miałem za bardzo motywacji do treningów indywidualnych. No ja po prostu tak mówiłem do siebie, no czy to wszystko ma sens, czy ta cała seria w czymś może pomóc. No i też tak za bardzo nie miałem motywacji, aby jeździć na trening albo i na sparring, ale jak był sparring, no to się o dziwo stresowałem, nie wiem czemu, ale było ciężko, lecz później to wszystko się ułożyło. Postanowiłem tam dalej zostać, no i zrobiłem tak jak inni, którzy postanowili po prostu to wszystko opuścić, no bo, no bo właśnie prawda jest taka, No, że ucieczka to, to ona nie jest żadnym no, rozwiązaniem całego problemu. Jeśli chcesz problem rozwiązać, to musisz to zrobić w inny sposób, a nie uciekać od, właśnie, właśnie od tego. Okej, no i, i się pewnie spytacie, no a gdzie jest ta część smutna, to właśnie wam to mówię. Pewnie no, większość no, z Instagrama wie, ponieważ mówiłem o tym, ale nie chciałem tego mówić wszędzie, ponieważ jest to smutna informacja, nie chciałem się dzielić z wami czymś smutnym, ale jakoś pod koniec grudnia, no to nieoczekiwanie straciłem psa. No i to było, no tak, no, że tam nagle dostałem właśnie wiadomość, no, że niestety, ale odszedł, to ja byłem taki bardzo zdziwiony, ale, ale też właśnie co jest w tym takiego, no, pozytywnego, no chociaż ta sytuacja jest bardzo taka negatywna, no to to jest to właśnie, no, że w ogóle no nie czułem aż takiego wielkiego smutku, nawet nie chciało mi się płakać, a czemu tak było? No ponieważ, ponieważ już byłem do tego wszystkiego przyzwyczajony, no do właśnie takich problemów. Ja po prostu wiedziałem, że potem będzie wszystko dobrze, no i też to, że się nie ma czym załamywać, no i trzeba to też właśnie traktować jako kolejne doświadczenie na mojej drodze życiowej, że z takimi problemami też trzeba żyć oraz też trzeba o tym pamiętać, no, że nie kończy się na, na tym cały świat i że trzeba korzystać z tego, co się ma. Lecz oczywiście nie było tak, no, że jak był przyszły tydzień, no to ja to wszystko traktowałem jako, można powiedzieć, jakby się nic nie stało, nie, no, no to nie było w taki sposób. No, czułem smutek w głębi sobie, ale to nie było tak na przykład, no, że nie wiem, no, że na przykład postanowiłem le- leżeć w łóżku przez trzy dni, w ogóle nie wychodzić, nie, tak w ogóle nie było. Dalej to wszystko robiłem, co zwykle robię, tylko po prostu byłem taki, no, przy, no, przygnębiony. Mogę, mogę właśnie to tak ująć. Okej, już myślę, że pora to skończyć. Mam nadzieję, że zrozumieliście dobrze tą całą historię i że też weźmiecie taki z tego przykład. No i można powiedzieć, no, że ta seria też trochę mnie wzmocniła nawet, więc jestem z tego zadowolony. I się okazuje, że ma jednak sens, więc po prostu trzeba czekać. Wszystko ma sens.
Wiem, że możecie do mnie powiedzieć, czemu mówię tak smutno i że czegoś takiego nie chcecie, ale no to chodzi o to, no, że niestety, ale ja tam nie chcę y, kłamać siebie, no, że życie jest niby piękne i to no też są takie rzeczy, po prostu trzeba je przezwyciężyć, o to chodzi. No i w ogóle no tak nie ma, no, że na przykład, no, że jak ma się tam psa lub kotka, no to no, że przez całe życie się jest z nim i jest się szczęśliwym. Kiedyś musi nadejść czegoś koniec, no i też trzeba się z tym jakoś pogodzić. Taka jest prawda. No wiem, no, że teraz tak zamuliłem, ale no powiem wam, no, że o takich dniach to się mówi ciężko. Ciężko mi się teraz o tym mówi, powiem szczerze mówiąc, no, że tak jeszcze nie miałem, żebym z takim tonem mówił, bo to właśnie do was w tej serii. Ale cóż, no, no, chcę, no bardzo mi na tym zależy, aby pokazać wam, może ta seria też mnie wiele nauczyła. Jeżeli teraz chodzi o mnie, no to w ogóle nie jest źle, w ogóle się tą, w ogóle się tą sytuacją nie przejmuję. Teraz jest nowy rok i próbuję robić wszystko lepiej. Mam też wiele planów i mam nadzieję, że mi się uda, mimo tego, jaka jest teraz ta sytuacja, która cały czas każdego przygnębia. No jaki jest plan, pewnie się pytacie, a jest taki, może dzisiaj jest środa i to było tak, że dzisiaj to co sobie na trening nie wyszedłem z tego powodu, no, że miałem na siłowni. <laughs> Wiem, że wiem, że pewnie powiecie, no a gdzie na siłowni, jak są zamknięte, ale ja to mam swoją taką prywatną, o której wam nigdy nie powiem, więc po prostu postanowiłem, no, że, no, że się skupię dzisiaj tylko na właśnie siłowni, nie będę wychodzić na dwór i też minus jest właśnie taki, no, że też nie wiem jak u was, ale jest u mnie śnieg i tak, no ciężko się ćwiczy, szczerze mówiąc, mogliście to nawet zauważyć do, na nagraniu. Może tak za bardzo nie ma takich super warunków, no poszedłbym z chęcią na boisko pełnowymiarowe, ale z tego powodu, że są teraz ferie, to właśnie wszystkie dzieci teraz są od rana na boisku, więc ciężko jest tam znaleźć dla siebie miejsce, lecz, lecz całe szczęście w przyszłym tygodniu się kończą, więc będzie miejsce dla mnie. No i dobra, i plan jest taki, no, że w czwartek sobie wyjdę tam chociaż no, na myślę godzinę. Z tego powodu, no, że tam czasu nie mam za bardzo.
Ale tam sobie zrobię najwyżej trening krótki. No i też w piątek sobie wyjdę na trening dłuższy, ale zobaczę, jak to będzie, ponieważ mają być no, większe no, opady śniegu oraz ma być też mróz, no a w takiej pogodzie ze śniegiem to tak się ciężko ćwiczy, ale cóż, spróbuję zrobić dla Was idealny vlog, taki jak był poprzednio. Myślę, no, że poprzedni Wam się spodobał i że był inny niż tamte. No i cóż, a właśnie jeszcze może z morsowania nagram, no bo też planuję na morsowanie iść jutro jakoś wieczorem, więc też może tam coś fajnego wstawię. Więc cóż, myślę, że zobaczymy się jutro na boisku. Dla Was to będzie chwila, ale dla mnie to będzie z parę godzin, więc na razie. Tak to wygląda. To mogę powiedzieć. Ciężko będzie i tak dzisiaj planuję taki trening krótki. Niestety nie udało się zrobić tego pełnego treningu, jakiego planowałem. Lecz widziałem i tak, no, że potrwa krótko. Lecz niestety w tych warunkach to, to ciężko jest cokolwiek zrobić. Chciałem zrobić strzał, ale tak nie zrobiłem. No bo po prostu nie ma warunków za bardzo teraz. No i boję się teraz, co będzie jutro w piątek, z tego powodu, że Chcę zrobić pełny trening, a w tym miejscu no to tak wszystkiego do końca nie zrobię, więc tam są odgłosy, <laughs> jestem tylko ciekaw, co tam się dzieje. Dobra, i zobaczymy, co będzie jutro. Najwyżej coś wykombinuję. I co na razie widzimy się, myślę, za chwilę na, na morsowaniu, więc trzymajcie się. Nie wiem, czy mnie widać, ale teraz tak właśnie jest fajnie.
Piecze.
Kurde, nie wiem, czy widać stąd.
Dobra.
Dobra, to plan jest taki, że sobie teraz wychodzę na boisko to samo, co było we wtorek oraz wczoraj. Niestety, ale nigdzie indziej wyjść nie mogę, ponieważ są właśnie ferie na pełnowymiarowym, no i tam są treningi. Całe szczęście dzieci wracają od szkoły do ponie- od poniedziałku oraz kończą się ferie, więc będę miał cały dla siebie w przyszłym tygodniu. Więc będzie spoko, no i sobie teraz robię taki trening, to zobaczymy, ile będzie trwał. Tak, też jest dzisiaj zimno oraz jest całe boisko zaśnieżone, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale chociaż tam zrobię jakieś slalomy, przerzuty oraz ballmastery, żeby po prostu sobie wyjść, no i dalej się wdrażać, żeby sobie tak przerwy nie robić. Więc cóż, widzimy się za chwilę na boisku. Na razie.